Witam Państwa z Łodzi tym razem. Przyjechaliśmy tu z ekipą telewizyjnego biura śledczego, żeby opowiedzieć, lojalnie uprzedzam, będą to opowieści nieprzyjemne przed nocą, o dwóch zbrodniach, o dwóch zabójstwach. Oba popełniono w tym mieście stosunkowo niedawno, w styczniu, w lutym bieżącego dwutysięcznego roku. Czy w tym właśnie fakcie, że względnie świeże to jeszcze dochodzenia, że względnie niedawno się to wydarzyło, jest nadzieja, że sprawcy zostaną złapani, ukarani? Bardzo chciałbym w to wierzyć, rozpoczynając te drastyczne opowieści. Zapraszam Państwa.
Napuścić ci wody? Będziesz się kąpać?
Tak, tylko skończę się golić. Zaraz wracam. Halo? Cześć. Teraz? No nie może być jutro rano? No dobra. Będę za jakieś pół godziny.
O co chodzi? Jakie pół godziny?
Mam ważną sprawę, muszę wyjść.
Ważną sprawę teraz w nocy?
Tak, teraz.
No rób jak chcesz. Kiedy wrócisz?
Jutro rano. Cześć.
Zdzisław Komorowski, czterdzieści jeden lat, rozwiedziony, jedno dziecko. Od kilku lat mieszka wraz z konkubiną w Łodzi przy ulicy Słowackiego. Nie posiada stałego zatrudnienia. Wiadomo, że telefon w mieszkaniu Zdzisława Komorowskiego zadzwonił około godziny dwudziestej trzeciej we wtorek dwudziestego piątego stycznia bieżącego dwutysięcznego roku, stosunkowo niedawno. Wiadomo, że bezpośrednio po tym tajemniczym telefonie pan Zdzisław opuścił swoje mieszkanie i wyszedł stąd przy ulicy Słowackiego w Łodzi. Wsiadł do samochodu czerwonego Poloneza o numerach rejestracyjnych L F H osiemdziesiąt osiem czterdzieści pięć i gdzieś odjechał. Wszystko, co opowiemy teraz, to domniemanie, domysł jedynie.
Ty, misiu, a kasę to kiedy oddasz?
Napij się, nie pierdol tam.
No kurwa, no to powiedz, kiedy kasę oddasz, to się nabijemy.
No odpowiadaj, co mówi, nie?
No jaką kasę?
No. No jak?
Nie oddał ci?
No pewnie, no ile miał czas, to oddać się, miałeś czas.
No kur... Nie oddasz? Co jest? Kurwa, co? Co jest?
Chodź głębiej do lasu. To jest dobre miejsce. Zaparkuj tutaj, przejdziemy się kawałek na piechotę.
Minęły dwa dni. Zdzisław ani się nie pojawił tutaj w mieszkaniu na ulicy Słowackiego, ani też nie dał znaku życia. Zaniepokojona tym pani Ania udała się do matki Zdzisława, mieszkającej nieopodal, na tym samym osiedlu.
Ach, to ty pali się, czy co?
Nie wiem, co się dzieje z Dzidkiem. Od dwóch dni nie daje znaku życia. Nie kontaktował się z tobą, nie był u ciebie.
Nie, nie był. No wiesz, jak to z nim jest.
Wiem, ale nie tym razem. Mam złe przeczucia. Nie poszłabyś ze mną na policję?
Na policję? Czyś ty zwariowała?
Nie, nie zwariowałam. Mówię ci, że coś się stało. Jak nie chcesz, to pójdę sama.
Poczekaj, tylko się ubiorę, pójdę z tobą.
dwudziestego siódmego stycznia bieżącego roku w ósmym Komisariacie Policji w Łodzi przy ulicy Wólczańskiej obie kobiety formalnie zgłosiły fakt zaginięcia Zdzisława Komorowskiego. Policja rozpoczęła rutynowe postępowania poszukiwawcze. Ale punkt zwrotny w tej historii nastąpił przypadkiem trzy dni później, trzydziestego stycznia bieżącego roku. Tą drogą, którą w tej chwili idę, jechał mimo śniegu na rowerze jeden z mieszkańców Wiśniowej Góry. Jesteśmy mniej więcej dwanaście kilometrów od Łodzi w gminie Andrespol na peryferiach wioski Stróża. Zatrzymał rower, ponieważ w dołku kilka metrów od tego duktu coś zwróciło jego uwagę. Spojrzał i zobaczył widok, który może się przyśnić, widok przerażający. W naturalnym zagłębieniu terenu leżały nagie, rozczłonkowane ludzkie zwłoki. Pokazujemy Państwu tylko kseroodbitki autentycznych zdjęć, których drastyczności chcemy Państwu oszczędzić. Wystarczy, jeśli powiem tylko, że ciało było pokawałkowane. Od korpusu odjęto głowę i nogi. Głowa była w foliowej torbie. Ciało było częściowo nadpalone. Ale policyjni eksperci, którzy pojawili się tutaj w tym lesie, nie stwierdzili w okolicy żadnych śladów krwi, z czego wyprowadzono wniosek, że sam akt zabójstwa nastąpił gdzie indziej, a ciało następnie zostało tu przywiezione i porzucone. Oczywiście najpierw nie było wiadomo, kto to jest. Zdjęto odciski palców, które przesłane zostały do Centralnej Registratury Daktyloskopijnej Komendy Głównej Policji. W miejscowej prasie ukazał się także fotokomunikat w tej sprawie. Pokazano w nim ten oto podretuszowany rysunek, portret znalezionego mężczyzny, apelując o zgłoszenie się osób, które go rozpoznają. Po ukazaniu się tego komunikatu na policję zgłosiły się znane nam już matka i konkubina Zdzisława, które rozpoznały jego tożsamość, potwierdziły, że jest to Zdzisław Komorowski. Kilka dni później policja uzyskała wyniki badań daktyloskopijnych, które dodatkowo potwierdziły tęże tożsamość. A jeszcze później odnaleziono również jego samochód. Polonez koloru ciemnoczerwonego o numerze rejestracyjnym L F H osiemdziesiąt osiem czterdzieści pięć zaparkowany był w miejscowości Łask przy ulicy dziewiątego Maja w rejonie bloku sześćdziesiąt dziewięć.
Oto dokładnie to miejsce, gdzie znaleziono zaparkowany, porzucony samochód. Przypomnę, że musiało to się stać między dwudziestym szóstym a dwudziestym dziewiątym stycznia bieżącego roku, tutaj w Łasku, na osiedlu Batorego, na wysokości bloku przy ulicy dziewiątego maja sześćdziesiąt dziewięć. Ponieważ policja przypuszcza, że tym właśnie samochodem transportowano zwłoki zamordowanego Zdzisława Komorowskiego, ważne jest, czy są świadkowie, którzy widzieli, kiedy i kto dokładnie porzucił tutaj tego Poloneza. Zdzisław Komorowski, przypomnę, wyszedł z domu dwudziestego piątego w Łodzi przy ulicy Słowackiego około godziny dwudziestej trzeciej. Jeśli są świadkowie, którzy potrafiliby powiedzieć, co robił później, w jakich okolicznościach doszło do tego zabójstwa, będą proszeni o przekazanie tych informacji policji. Ja teraz chciałbym, żeby Państwo przyjrzeli się, jak wyglądał zamordowany. Podamy jego rysopis. Wiek z wyglądu około czterdzieści lat, wzrost sto siedemdziesiąt pięć centymetrów, szczupłej budowy ciała, włosy ciemne, nosił wąsy. Tego wieczoru ubrany był w kurtkę dwustronną koloru turkusowego, biały golf, czarne dżinsowe spodnie, czarne buty półkozaki. Na wszystkie informacje związane z tą ponurą i makabryczną sprawą oczekuje łódzka policja. Numer telefonu zaufania Komendy Wojewódzkiej zero czterdzieści dwa sześćset pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt zero siedem. Oficer dyżurny Komendy Łódź Wschód Powiatowej z siedzibą w Koluszkach zero czterdzieści cztery siedemset czternaście szesnaście trzydzieści cztery.
Czy to wszystkie pani pity?
Tak, wszystkie.
A czy ma pani uprawnienia do ulg, na przykład remont mieszkania?
Nie, żadnych odliczeń nie mam, chyba że dałoby się ująć yy, za leczenie.
Oczywiście, że się da. Ma pani te rachunki?
Tak, ale nie przy sobie.
To koniecznie proszę je przynieść i wtedy zrobimy całe rozliczenie, dobrze?
Grażyna Pięta, pięćdziesiąt pięć lat. W przeszłości była działaczką społeczną, zajmowała się między innymi ratownictwem wodnym i alpinistyką. Spokojna i uczynna, w swoim otoczeniu ma opinię stanowczej i rozważnej.
Mieszka pani Grażyna w jednym z mieszkań w tym bloku na łódzkich Bałutach przy ulicy Wspólnej piętnaście przez siedemnaście. Utrzymuje się jako księgowa z prowadzenia prywatnego maleńkiego biura rachunkowego, świadcząc usługi dla firm, prowadząc księgi rachunkowe i rozliczając na przykład zeznania podatkowe osobom prywatnym. Nie ma rodziny. Byłaby całkowicie samotna, gdyby nie przyjaźń, zażyłość, która wiąże ją od dziecinnych wręcz lat z jedną z koleżanek, także mieszkanką Łodzi. Ta koleżanka ma córkę, nazwijmy ją na użytek tej opowieści Jola, prawdziwe imię zachowując w dyskrecji. Jola jest studentką, studiuje na jednej z uczelni w Warszawie, ma dwadzieścia dwa lata i od czasu do czasu, kiedy bywa w Łodzi, utrzymuje ze swoją, jak ją nazywa, ciotką, panią Grażyną, ścisłe kontakty, odwiedzając ją stosunkowo często. Tak było w okresie przerwy międzysemestralnej na przełomie stycznia i lutego bieżącego dwutysięcznego roku. czwartego lutego była u swojej cioci w piątek i umówiły się, że spotkają się także w poniedziałek siódmego. Trzeba dodać, że ciotka dysponowała ważnym narzędziem dla młodej dziewczyny, jakim jest komputer, którego w prywatnym domu Jola nie posiadała. Przyszła więc tutaj po raz kolejny o godzinie dziewiątej rano, siódmego lutego w poniedziałek, żeby na tym komputerze popracować.
O, cześć, Jola.
Cześć.
Właśnie jem śniadanie. Zjesz ze mną?
Dziękuję, dopiero jadłam w domu, ale kawy chętnie się napiję.
Siadaj. Już ci robię kawę. Jak ci minął weekend? Byłaś gdzieś?
Fajnie, w sobotę byłam ze znajomymi na dyskotece, nawet nieźle się bawiliśmy.
Dziecko, baw się, dopóki jesteś wolna i młoda, bo później tego nie będziesz miała. Popatrz na mnie.
Co też ciocia opowiada? Przecież nie jesteś jeszcze taka stara, też mogłabyś gdzieś wyskoczyć.
A niby dokąd i z kim? Nie gadaj głupot, już robię kawę.
Po porannej kawie i krótkiej pogawędce obie panie zajęły się każda swoimi sprawami. Pani Grażyna pochyliła się nad księgami rozliczeniowymi, a Jola w małym pokoju zajęła się komputerem. Czas przy zgłębianiu tajników tej inteligentnej maszyny płynie szybko i tak zbiegło do godziny piętnastej.
Dzień dobry, mamy do pani sprawę, można?
Proszę, wejdźcie panowie, prosto i na lewo.
Nie, nie, damy przodem.
Proszę, siadajcie panowie. Może kawy zrobię?
Chętnie, jeżeli pani to problemu nie sprawi.
Pozwoli pani, że się rozpłaszczymy?
Oczywiście, proszę bardzo. Ja też z przyjemnością napiję się kawy, bo od samego rana siedzę w tych papierach. Woda się zaraz zagotuje. Proszę bardzo, siadajcie panowie.
Dziękuję.
To co panów do mnie sprowadza?
Nie wiemy dokładnie, na czym polegała rozmowa pani Grażyny z tymi dwoma mężczyznami. Nie wiemy także, kim byli. Można domyśleć się, że byli to albo jej znajomi, albo jacyś obcy klienci, którzy przyszli załatwiać swoje rachunkowe sprawy. Jola przez ten czas siedziała zamknięta w małym pokoju tego mieszkania, nie słyszała wcześniej dzwonka domofonu, tylko od razu dzwonek do drzwi, co świadczy o tym, że ktoś ich do klatki schodowej tego bloku wpuścił. Mniej więcej godzinę przebywali w mieszkaniu pani Grażyny, kiedy niespodziewanie jeden z nich, otwierając drzwi, wszedł do tego mniejszego pokoju, gdzie przy komputerze pracowała Jola.
Ta pani w pokoju obok dla ciebie to kto?
To moja ciotka, o co chodzi?
To chodź, ciotka cię prosi.
Co ty kurwa nie możesz sobie poradzić z jedną panienką? Skąd ona się tu wzięła?
Nie wiem, siedziała w pokoju obok. Co robimy?
Przeszukaj tamten pokój i spadamy. Znalazłeś coś?
Nie, nic. A ty?
Cholera też nic. Co to kurwa ma znaczyć? Spalę tą budę.
Lepiej spadajmy stąd i to szybko. Szkoda ci, dziewczynko.
Odsuń się.
Dziewczyna zwana w naszym opowiadaniu Jolką zachowała się, trzeba powiedzieć, wyjątkowo przytomnie. Ocaliła życie, udając martwą. Zerwała się z podłogi po wybiegnięciu bandytów. Próbowała zadzwonić natychmiast na pogotowie jeszcze z tego mieszkania, ale widząc ogarniające ją płomienie, w szoku wybiegła na korytarz. Krzyczała rozpaczliwie, prosząc o pomoc. Żadne drzwi się nie otwarły. Wpuszczono ją dopiero do jednego z mieszkań dwa piętra niżej. Stamtąd domownicy zawezwali telefonicznie pogotowie, policję, straż pożarną. Pierwsza przyjechała straż pożarna właśnie. Strażacy dogasili niegroźny pożar. W dużym pokoju znaleźli siedzącą na fotelu nieprzytomną, jak im się wydawało, panią Grażynę. Wynieśli ją na zewnątrz tego mieszkania, próbowali bezskutecznie niestety reanimować. Później sekcja zwłok wykazała, że przyczyną śmierci Grażyny Pięty było uduszenie. A ta młoda nasza Jola z licznymi ciętymi ranami twarzy, szyi, rąk przewieziona została do szpitala. To na podstawie jej zeznań przede wszystkim policja sporządziła portret pamięciowy jednego ze sprawców. Wiek trzydzieści pięć do czterdziestu lat, wysoki, powyżej stu osiemdziesięciu centymetrów wzrostu, silnej budowy ciała, włosy blond. Drugi z napastników był starszy, mógł mieć czterdzieści pięć do pięćdziesięciu lat i nieco wyższy od tego pierwszego, ale szczegółów jego wyglądu dziewczyna niestety nie umiała sobie przypomnieć. Z mieszkania zginęła tylko półlitrowa butelka wódki, paczka papierosów, jak ustalono. Zatem czyżby nie rabunek był celem tego bestialskiego napadu? Jeśli były jakieś inne motywy, policja ich nie zna. Ale ktoś przecież musiał napastników widzieć. Przypomnę, to się wydarzyło stosunkowo niedawno. W poniedziałek siódmego lutego bieżącego roku na ulicy Wspólnej, blok piętnaście siedemnaście na łódzkich Bałutach. Wszystkie informacje związane z tą sprawą proszeni są Państwo kierować telefonicznie do łódzkiej policji. Telefon Komendy Wojewódzkiej zero czterdzieści dwa sześćset pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt zero siedem, Komendy Miejskiej zero czterdzieści dwa sześćset trzydzieści pięć dwadzieścia trzy siedemdziesiąt jeden.
Na zakończenie dzisiejszego programu na prośbę łódzkiej policji podamy jeszcze jeden komunikat. Chodzi o ustalenie tożsamości zmarłego w niewyjaśnionych okolicznościach nieznanego człowieka. Wiek czterdzieści pięć do pięćdziesięciu lat, krępej budowy ciała, wzrost około stu osiemdziesięciu pięciu centymetrów, twarz okrągła z pełnym zarostem, włosy koloru ciemnego, nos szeroki. Ubrany był w jasnobrązową kurtkę i zielone spodnie. Zwłoki tego mężczyzny znaleziono dwudziestego ósmego lutego bieżącego roku w altanie na działkach kolejowych przy ulicy Chłopskiej w Łodzi. Lekarz pogotowia ratunkowego uznał przyczynę śmierci za naturalną, wykluczył działanie osób trzecich. Problem polega na tym, że nie wiadomo, kim jest ten mężczyzna. Osoby, które umiałyby go zidentyfikować, proszone są o kontakt z policją. Telefon Komendy Miejskiej Policji w Łodzi, telefon zaufania zero czterdzieści dwa sześćset trzydzieści pięć dwadzieścia trzy siedemdziesiąt jeden. We wszystkich opowiedzianych dziś sprawach łódzcy oficerowie policji próbują dociec prawdy, ustalić ją. Bardzo liczą na informacje od państwa. A ja jak zawsze na koniec przypomnę, że postaci, które pojawiały się w inscenizowanych krótkich filmach w naszym programie, to statyści, których wyglądem proszę się nie sugerować. To już na dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu i do zobaczenia.